Chór Margaretki znany jest z występów podczas imprez na terenie gminy Baborów. W okresie bożonarodzeniowym panie odwiedziły dom opieki Spokojna Przystań w Baborowie, gdzie dały kameralny występ dla mieszkańców i personelu.
Przygotowaliśmy kilka pieśni bożonarodzeniowych i kolęd i przyszliśmy tutaj, aby uświetnić pobyt pensjonariuszom.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia właśnie chór Margaretki przyszedł z chęcią do domu opieki, żeby pośpiewać, żeby spędzić po prostu czas miło i przyjemnie i cieszymy się z tego właśnie czasu, z tego miejsca, że, że możemy tutaj być i podzielić się opłatkiem, pieśnią, wspomnieniami.
Jako właściciel domu opieki Spokojna Przystań bardzo bym chciała podziękować paniom z chóru. W swoim imieniu, w imieniu naszych mieszkańców, w imieniu personelu serdecznie dziękujemy za przybycie, za tak pięknie przedstawiony program i zapraszamy no, na dalsze wizyty u nas. Serdecznie zapraszamy.
Życzenia płynące z ust członkiń chóru były ciepłe i wartościowe, a uśmiech i wzruszenie w oczach mieszkańców bezcenne.